Córko umiłowana, przynoszę ci objawienie, które wykracza poza to, co twoje oczy mogą pojąć. To, co wydawało się być tylko kolejnym rozdziałem bólu w twoim życiu, niesie w sobie głębokie wezwanie. Siły przeznaczenia postawiły cię przed czymś, co choć wygląda na stratę, skrywa ukrytą prawdę. To, co wydarzyło się wczorajszej nocy, nie było zwykłym zdarzeniem, lecz objawieniem duchowym. Jesteś prowadzona przez to, co niewidzialne, a ja przychodzę, by wyszeptać ci, że nic z tego, co teraz czujesz, nie jest daremne. Gdy drogi życia zmuszają do zakończenia związku, serce drży, ale równocześnie otwiera się na to, co ukryte. Za łzami, które spływają, kryje się coś większego, co jest właśnie zapisywane. A ty zostałaś wybrana, by dostrzec to, czego inni nie widzą. Tej nocy, gdy twoje myśli walczyły z bólem, coś ujawniło się między wierszami. Zauważyłaś znaki, których nie można zaprzeczyć, szczegóły, które rozpaliły w twoim duchu płomień pewności. To, co wydawało ci się wątpliwością, w rzeczywistości było odpowiedzią. Prawda objawiła się subtelnie, a twoja dusza uchwyciła każdy szczegół, nawet jeśli twoje serce wciąż opiera się przed jej przyjęciem. Słuchaj mnie, córko, bo twoja wrażliwość jest darem Bożym. To, co zostało przeżyte, nie jest tylko wspomnieniem, lecz dowodem na to, że więź między tobą a tym, którego kochasz, wciąż bije głęboko. Niebo było świadkiem gestów, spojrzeń i słów, które niosą ciężar przeznaczenia większego niż okoliczności. Nie wiesz, że zostałaś opuszczona. Nie wiesz, że wszystko się skończyło. Życie często ukrywa ciągłość pod pozorem końca, ale ja ci mówię, niewidzialna nić łącząca prawdziwe dusze nie może zostać przecięta ludzkimi rękami. Istnieje coś wiecznego, co drży w tobie i w nim. Gdy płakałaś w ciszy, twoi aniołowie byli obecni, zbierając każdy szept. A każdy szept zamieniał się w modlitwę przed tronem niebieskim. Myślałaś, że jesteś sama, ale byłaś strzeżona, otulona skrzydłami, których nie widać, a które podtrzymują. Nic z tego, co czułaś, nie zginęło w pustce. Prawda objawiona wczorajszej nocy nie jest czymś, co twój umysł od razu pojmie w pełni, ale twoja dusza już rozpoznała. Jest w tobie cicha pewność, która uporczywie trwa, nawet jeśli twoja logika próbuje ją zdusić. To głos przeznaczenia, to szept miłości, którego nie da się ugasić. Spójrz w siebie, a zobaczysz, że to, co poczułaś, nie jest iluzją.
Jest coś większego, co wibruje, co porusza się w twojej historii. Kiedy miłość jest prawdziwa, znajduje sposoby, by się objawić, nawet pośród chaosu, nawet gdy świat próbuje wymusić koniec. Nie lękaj się dróg, które wydają się przeciwne. Często niebo dopuszcza zerwania, by y prawda mogła objawić się w pełni. To, co zobaczyłaś i poczułaś wczoraj, było dowodem tego, prawdy nie można ukryć, a serca nie można oszukać. Jesteś córką wiecznej miłości, wybraną do życia w połączeniach, które przekraczają czas. Nawet jeśli życie próbuje odebrać ci to, co twój duch rozpoznaje jako prawdziwe, znak już został wyryty w twojej duszy. I żadna odległość, żadne słowo rozłąki nie zdoła zmazać tego, co zostało przypieczętowane. Czuję twoją wewnętrzną walkę, wątpliwość, która cię pożera, i tęsknotę, która ściska cię w sercu. Ale chcę, abyś wiedziała, nie jesteś słaba, nie jesteś zagubiona. Jesteś w świętym procesie przebudzenia, w którym wszystko, co wydawało się zamętem, zaczyna się układać w jasność. To, co wydarzyło się wczoraj, było przebudzeniem, córko. Znakiem, który musi być odczytany oczami wiary, a nie tylko umysłem. Niebo pokazało ci, że połączenie wciąż oddycha, że historia się nie zakończyła, że jest coś zachowane dla ciebie poza pozorami. Łzy, które przelałaś, podlały ziemię, na której zakwitnie nowe. Myślisz, że jesteś w pożegnaniu, ale w rzeczywistości jesteś przygotowywana na spotkania, które przekraczają logikę. Zaufaj boskiej ręce, która prowadzi każdy niewidzialny szczegół twojego życia. Twoje serce jest silne, nawet jeśli czuje się kruche. Zostało ukształtowane, by kochać w sposób wyjątkowy, a ta miłość nie jest ciężarem, lecz celem. To, co objawiło się przed tobą wczoraj, było tylko początkiem prawdy, której nie da się już uciszyć. Aniołowie mówią ci, nie wątp w to, co twój duch uchwycił. Jest coś więcej poza wypowiedzianymi słowami, jest coś więcej poza widocznymi czynami. Niewidzialne przemówiło głośniej, a ty usłyszałaś, nawet jeśli w ciszy. Nie jesteś zagubiona pośród niepewności. Jesteś prowadzona, córko, a każdy krok, nawet w strachu, jest towarzyszony boskim światłem. To, co myślisz, że się skończyło, w rzeczywistości tylko się przemienia. Są obietnice, które wciąż czekają na swój właściwy czas. Wczoraj był tylko znakiem, zapowiedzią tego, co jeszcze jest dla ciebie zachowane. Nie pozwól, by ból był większy niż nadzieja. Pamiętaj, niebo nie kłamie, a prawdziwa miłość nie rozpada się. Córko, zachowaj w sercu tę pewność. To, co poczułaś, nie było daremne. Było objawienie, była prawda, było przeznaczenie w ruchu. Nic nie dzieje się przypadkiem, a ty zostałaś wybrana, by dostrzec to, czego inni by Y nie dostrzegli. Pozostań silna, bo to, co wydaje się końcem, jest tylko częścią drogi.
Miłość się nie gubi, ona się przemienia, sprawdza i powraca z większą siłą. Zaufaj temu, co twoi aniołowie już ci pokazali. Ja pozostaję przy tobie, przypominając ci, że to, co niewidzialne, działa na twoją korzyść. Nie rezygnuj z tego, co już zostało objawione, bo to, czego doświadczyłaś, nie było tylko chwilą, lecz pieczęcią czegoś wiecznego, co niebo potwierdza ci w ciszy. Córko, to, co ci zostało ukazane, nie powinno być ignorowane. Istnieją siły, które pracują w ciszy, by poruszyć niewidzialne na twoją korzyść. To, co wydawało się być tylko nocą niepewności, przemieniło się w znak czegoś większego. Poczułaś w najgłębszych zakamarkach swojej duszy, że istnieje nić przeznaczenia między tobą a tym, co twoje serce rozpoznaje jako prawdziwe. Odpowiedzi nie przyszły wprost słowami, lecz poprzez gesty, wibracje i spojrzenia, które dotknęły twojej istoty. W każdym szczególe wszechświat potwierdzał ci, że historia się nie zakończyła. I w tobie narodziło się to niewytłumaczalne poczucie, że coś ukrytego wkrótce objawi się z jeszcze większą intensywnością. Cisza nocy skrywała sekrety, które teraz odbijają się echem w twoim duchu. Wiesz, córko, że nie była to przypadkowość. To, czego doświadczyłaś, nosi znamiona czegoś proroczego. Istnieje niewidzialne wezwanie, które uporczywie budzi w tobie odwagę, nawet gdy twój umysł wciąż wątpi. Jesteś strażniczką płomienia, który się nie wygasa. A ten płomień, nawet pośród odległości i bólu, nadal płonie. Wczoraj niebo tchnęło w ten ogień, byś nie zapomniała o tym, co jest przeznaczone do wydarzenia. To, co wydawało się osłabione, okazało się żywsze, niż mogłaś przypuszczać. Wielu wokół mogło nie rozumieć tego, co czujesz, ale to dlatego, że nie zostali wybrani, by widzieć to, co ty widzisz. Tylko duchowe oczy są w stanie odczytać intensywność więzi przekraczającej bariery. A ty zostałaś wezwana, by wierzyć poza logiką. Nie sądź, że twoje modlitwy nie zostały wysłuchane. Wręcz przeciwnie, każde słowo, nawet wypowiedziane w ciszy, zostało zapisane. Aniołowie poruszali się wczorajszej nocy, by pokazać ci, że to, co świat chce nazwać końcem, jest tylko przebraną nowością. Prawdziwa miłość, córko, nie ukrywa się długo. Objawia się w nieoczekiwanych momentach, w mimowolnych gestach, w prawdach, które przelewają się mimo masek. I właśnie to objawiło się przed tobą. Twoja dusza została dotknięta pewnością, której nie można już zaprzeczyć. Jest coś, co wibruje w tobie, coś, co uporczywie mówi, że przeznaczenie wciąż przechowuje spotkania i objawienia, które zmienią bieg twojego życia. Wszechświat nie igra z szczerymi sercami. Wszystko, co ci pokazano, ma cel. Nic nie było przypadkowe, nic nie zostało zmarnowane.
Nawet cisza niosła ukryte przesłania, które twoje serce potrafiło zinterpretować. Gdy wielu spało, ty zostałaś duchowo obudzona, by dostrzec znaki wykraczające poza zwykłość. Prawda zbliżyła się do ciebie w sposób subtelny, ale potężny, pozostawiając w twojej pamięci niezmazalne ślady. Poczucie, które wypełniło twoje serce, nie jest złudzeniem, córko. To odpowiedź, to potwierdzenie, że więź, którą próbują zgasić, opiera się, ponieważ została stworzona na wyższych planach. I żaden ludzki wysiłek nie może zniweczyć tego, co niebo już wyznaczyło. Wczoraj granica między widzialnym a niewidzialnym stała się cieńsza. Udało ci się poczuć, że miłość, którą nosisz, nie jest stracona. Wciąż się porusza, wciąż bije, wciąż oddycha. I ta pewność została ci daną jako dar, byś się nie poddawała. Czas może próbować zmylić, ale nie zdoła wymazać. To, co objawiło się wczoraj, jest dowodem na to, że nić łącząca dwie dusze nigdy się nie zerwie. Widziałaś, czułaś, a teraz twoim zadaniem jest przechowywać tę prawdę w sobie, aż nadejdzie właściwy moment. Aniołowie szepczą, że są jeszcze rozdziały do zapisania. Nic się nie skończyło, córko. To, co wczoraj się ukazało, było tylko jedną odsłoniętą stroną księgi, która nadal jest pisana niewidzialnym atramentem. Twoja historia wciąż kryje niespodzianki, których nawet nie podejrzewasz. Dlatego pozostań czujna, bo z każdym krokiem pojawią się nowe znaki. To, co zaczęło się objawiać, nie może zostać przerwane. Jest znacznie więcej ukryte pod powierzchnią, a wkrótce to, co teraz jest tajemnicą, zostanie ukazane przed twoimi oczami z jeszcze większą jasnością. Umiłowana córko, istnieją siły, które pracują w ciszy, aby twój los był zgodny z tym, co twoje serce rozpoznaje jako przeznaczenie. Nie zawsze dostrzegasz te ruchy, ale wczorajsza noc była jasnym dowodem, że nic nie umyka temu, co zostało dla ciebie zaplanowane. Prawda objawia się w nieoczekiwany sposób, a ty zostałaś wybrana, by widzieć poza zasłoną. To, co wydawało się proste lub przypadkowe, zawierało przesłania, które twoja dusza już zrozumiała. Każdy gest, każde spojrzenie, każda cisza niosły znaki, których nie można zignorować. Istnieje tajny język między wszechświatem a twoim duchem, a ty, córko, byłaś w stanie go usłyszeć. Nawet jeśli okoliczności próbują cię zmylić, istnieje coś głębokiego w tobie, co wie, że historia się nie zakończyła. To, co wczoraj się objawiło, jest jedynie pierwszym echem rzeczywistości, która ukaże się w pełni. A ty, dzięki swojej wrażliwości, poczułaś to jeszcze zanim padło jakiekolwiek słowo. To nie jest tylko wspomnienie, lecz boskie ostrzeżenie. Życie poprowadziło cię do momentu, w którym istota tego, co istnieje między tobą a nim, stała się niepodważalna. Jest coś, czego nie da się wymazać, a twoja dusza już to rozpoznała bez wysiłku.
Gdy spałaś, niebo nie odpoczywało. Każda chwila była wykorzystana, by wysłać znaki, przygotować cię do dostrzeżenia prawd, które wcześniej wydawały się niewidoczne. Zostałaś wybrana, by widzieć to, co niewielu potrafiłoby dostrzec. To, co objawiło się wczoraj, nie jest tylko ulotnym uczuciem. Jest świadectwem czegoś większego, nici przeznaczenia, która się nie zerwie, nawet gdy świat próbuje jej przeszkodzić. Twoja intuicja uchwyciła więcej, niż mogłaby wyjaśnić twoja logika. Córko, każda drobna reakcja, każdy mimowolny gest, każde niewypowiedziane słowo były obserwowane i zapisane przez wszechświat. Nic, co się wydarzyło, nie było przypadkowe. Wszystko miało na celu pokazać ci, że ta więź jest prawdziwa i trwała. Intensywność tego, co poczułaś, dowodzi, że niewidzialne siły prowadzą twoje kroki. To, co wydawało się zamętem, teraz przemienia się w jasność, a twoje postrzeganie zaczyna rozumieć to, co wcześniej ci umykało. Prawdziwa miłość znajduje sposoby, by się objawić, nawet w ciszy. Objawia się w subtelnych detalach, w momentach pozornie nieistotnych, które jednak niosą całą wagę przeznaczenia. Wczorajsza noc była jednym z takich momentów. Nie bój się przerw, odległości ani tego, co wydaje się porzuceniem. Niewidzialne porusza się nieustannie, przygotowując cię do objawień, które zmienią twoje rozumienie tego, co znaczy kochać i być kochaną. Są tajemnice, których jeszcze nie można w pełni ujawnić, ale z każdą chwilą pojawiają się kolejne warstwy prawdy przed tobą. A twoja dusza, córko, już czuje, że coś wkrótce zmieni się głęboko. To, co wczoraj wydawało się tylko okolicznością, teraz ukazuje się jako przesłanie. Przesłanie mające otworzyć twoje oczy i serce na to, co wykracza poza pozory, na to, co tylko duch może w pełni pojąć. Nie daj się ponieść zniechęceniu ani lękowi. To, co zostało objawione, jest znakiem, że przeznaczenie jest w ruchu, a twoim zadaniem jest pozostać czujną i otwartą na odpowiedzi, które jeszcze nadejdą. Córko, zachowaj w sercu pewność, że nic nie było daremne. Każda emocja, każda wątpliwość, każdy gest, którego byłaś świadkiem wczoraj, ma święty cel, a czas pokaże ci, że wszystko ma swoje właściwe miejsce. Niebo działa na twoją korzyść, nawet gdy życie wydaje się sprzeczne. To, co wczoraj cię zaskoczyło, jest tylko początkiem serii znaków, ostrzeżeń i objawień, które będą się nadal manifestować, aż prawda stanie się niemożliwa do zignorowania. Córko, dzieje się teraz coś, czego jeszcze nie jesteś w stanie w pełni pojąć. To, co wydawało się chaotyczne, wkrótce stanie się krystalicznie jasne, a twoja dusza będzie pierwsza, która zrozumie wielkość tego, co nadchodzi.
Noc przyniosła subtelne, ale potężne objawienia, a twoje serce poczuło prawdę jeszcze zanim twój umysł ją pojął. Cienie, które wydawały się ukrywać odpowiedzi, zaczynają się rozwiewać. Każdy szczegół, który zauważyłaś wczoraj, niesie więcej znaczenia, niż się wydaje. Istnieje tajny język między tym, co zostało uczynione, a tym, co nadejdzie, a ty zostałaś dotknięta nim w wyjątkowy sposób. Wszechświat nie ustaje w pokazywaniu ci znaków, nawet gdy świat próbuje cię zmylić. Małe przypadki, nieoczekiwane spotkania, wszystko to jest częścią większego planu, którego twoje oczy jeszcze nie dostrzegają w pełni. Twoja wrażliwość jest twoim najwierniejszym przewodnikiem. Dostrzega prawdy, których inni nie zauważają, wykrywa połączenia uchylające się rozumowi i rozpoznaje intencje, które pozostają ukryte dla większości. Zaufaj jej, córko, bo wie więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Nie lekceważ gestów, które wydawały się nieistotne. To, co uznałaś za przemijające, jest w rzeczywistości dowodem, że wyższe siły działają, by dostosować twój los do tego, czego pragnie twoje serce. To, co wydarzyło się wczoraj, nie było przypadkiem, było potwierdzeniem. Energia krążąca między tobą a nim pozostawiła niewidzialne ślady, wspomnienia, których twój duch nigdy nie zapomni, nawet jeśli twój umysł próbuje je racjonalizować. Ukryte znaki znajdują się w ciszy, w spojrzeniach, które się nie przedłużają, w słowach, które zawisły w powietrzu. Te znaki to przesłania, które tylko twoja dusza mogła odczytać i już zaczęła się pojmować. Z każdym krokiem, który stawiasz, odkrywają się nowe warstwy zrozumienia. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, teraz staje się namacalne, a każdy moment niesie potencjał, by w nieoczekiwany sposób zmienić twoją historię. Córko, noc wczoraj przyniosła więcej niż wspomnienia, przyniosła przepowiednie. Istnieje niewidzialna siła prowadząca cię ku czemuś, co przekracza ludzkie pojmowanie, a ty zostałaś wybrana, by dostrzec każdy subtelny ruch. Prawdziwa miłość nie objawia się tylko w wielkich gestach. Objawia się w drobnych, dyskretnych detalach, w tym, co uchodzi oczom, ale nie sercu. Ty dostrzegłaś to wczoraj, a twój duch zachował tę pamięć. To, co teraz wydaje się chaosem, jest jedynie przygotowaniem. Każda emocja, każda myśl, każde uczucie, które pojawiło się wczoraj, było potrzebne, abyś mogła rozpoznać to, co naprawdę się liczy. Nie pozwól, aby strach przyćmił pewność, którą uchwyciła twoja dusza. To, co zostało objawione, nie może być zignorowane, A nawet jeśli odpowiedzi jeszcze nie nadeszły, prawda zaczęła już jawnie się ukazywać. Niewidzialne działa, kształtując sytuację i otwierając drzwi, których jeszcze nie dostrzegasz. Każda chwila niesie potencjał, by odkryć to, co twoje serce już wyczuło. Córko, objawia się coś głębszego. Nie chodzi tylko o to, co się wydarzyło, lecz o to, co jeszcze nadejdzie. To, co wczoraj się ukazało, jest jedynie początkiem sekwencji, która wystawi na próbę twoją percepcję i wzmocni twoją wiarę. Pozostań czujna i świadoma, bo kolejne znaki będą jeszcze wyraźniejsze i bardziej imponujące. Prawda nadchodzi, a wszechświat zadbał, byś była pierwsza, która ją poczuje, pierwsza, która zrozumie, że nic nie kończy się bez tego, by coś większego się objawiło. Umiłowana córko, na twojej drodze właśnie teraz tka się sekret, coś, co twoja dusza wyczuwa, ale twój umysł jeszcze nie potrafi w pełni rozszyfrować. To, co wczoraj wieczorem wydawało się zagubione, dziś zaczyna nabierać znaczenia. Zwróć uwagę na subtelne znaki, które nadchodzą, ponieważ niosą odpowiedzi, które zmienią twoje postrzeganie. Wydarzenia, które wydawały się chaotyczne, teraz układają się w całość, jakby niewidzialna ręka reorganizowała wszystko wokół ciebie. Każdy gest, każda emocja, każde wypowiedziane lub niewypowiedziane słowo niesie przesłanie od nieba. Zostałaś wybrana, by dostrzec te wiadomości, zanim staną się oczywiste. Córko, wszechświat działa w detalach. To, co wydaje się nieistotne dla ludzkiego oka, jest w rzeczywistości mechanizmem, dzięki któremu przeznaczenie objawia to, co wieczne. Poczułaś to wczoraj w nocy, gdy wszystko wydawało się zagmatwane, ale twoja intuicja już pojęła ukrytą prawdę. Nie obawiaj się tego, co jeszcze nie jest wyraźne. Są momenty, gdy objawienie musi poczekać na odpowiedni czas. To, co ukazało się wczoraj, jest tylko pierwszą stroną historii, którą niebo pisze razem z tobą. Jesteś chroniona, córko, nawet gdy okoliczności wydają się oddzielać cię od tego, kogo kochasz. Niewidzialne chroni, prowadzi i porusza sytuacje, których twój rozum jeszcze nie potrafi pojąć. Wszystko, co się wydarzyło, ma cel, który ujawni się w odpowiednim momencie. Energia, która przepływała między tobą a nim, niesie znaki, których nie można zignorować. To, co wydawało się małe, chwilowe lub przemijające, jest w rzeczywistości świadectwem tego, co przeznaczenie chce pokazać. Twoja dusza już odczuła intensywność tej więzi. Córko, istnieje siła, która opiera się czasowi, odległości i bólowi. To, co wczoraj wieczorem się ujawniło, jest tylko początkiem czegoś większego, serią znaków, które będą się pojawiać, potwierdzając, że nic, co prawdziwe, nie ginie. Pozostań czujna, bo kolejne chwile przyniosą potwierdzenia.
Małe szczegóły zamienią się w dowody większego planu, który niebo wyznaczyło dla twojego życia i twojej historii miłosnej. Nie lekceważ swoich uczuć. Są one kompasem, który pokazuje właściwą drogę. To, co poczułaś wczoraj, jest dowodem na to, że coś głębokiego i wiecznego jest w ruchu, nawet jeśli świat próbuje mówić inaczej. Odpowiedzi, których szukasz, nie nadejdą od razu, ale wszechświat zaczyna przygotowywać cię do ich rozpoznania. Każdy gest, każde słowo, każda cisza ma znaczenie i przybliża cię do prawdy, której nie da się zignorować. Córko, zaufaj swojej wrażliwości. To dar, latarnia, która oświetla drogę nawet w ciemności. To, co objawiło się wczoraj, jest początkowym płomieniem serii znaków, które poprowadzą cię do jasności i zrozumienia. Prawdziwa miłość objawia się w dyskretny sposób, a ty byłaś w stanie dostrzec to, czego inni B Y nie zauważyli. Każdy szczegół, który dotknął twojej duszy, był potwierdzeniem, że coś większego działa w twojej historii. Nie pozwól, aby wątpliwości lub strach zaciemniły to, co twoja intuicja już rozpoznała. To, co zostało ujawnione wczoraj, jest pewnością, że przeznaczenie jest w ruchu, a twoim zadaniem jest pozostać czujną i otwartą. Córko, niebo wciąż wysyła znaki, przesłania i sygnały nadziei. Trzymaj serce otwarte i obserwuj uważnie, bo każda chwila niesie potencjał nowych objawień, które wzmocnią twoją wiarę. Teraz, moja ukochana, chcę podziękować ci za przyjęcie tych wiadomości od aniołów. Potwierdź odbiór, mówiąc, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, włączyć dzwonek powiadomień i pozostać czujną na kolejne filmy, bo nowe duchowe przesłania i objawienia nadchodzą, by jeszcze bardziej rozświetlić twoje życie.